Wincenty Pallotti żył w pierwszej połowie XIX wieku. Był zwyczajnym, pełnym gorliwości apostolskiej kapłanem. Mężem wielkich pragnień. Stał się inspiratorem wielu dziejowych poczynań. Jego świętość jest godna naśladowania. Posłuchajcie historii tego niezwykłego człowieka.
Wincenty Pallotti urodził się w Rzymie w 1795 roku. W tym też mieście spędził całe swoje życie. Nazwano go apostołem Rzymu. Pochodził z dobrej mieszczańskiej rodziny. Tam doświadczył miłości, którą mógł później przenieść na Boga.
Nie był hałaśliwym dzieckiem ulic, lecz spokojnym i myślącym młodzieńcem.
Otrzymał solidne wykształcenie, zakończył je doktoratem z filozofii i teologii.
Już w latach młodzieńczych wychodził ponad codzienność, pościł oraz umartwiał się, niekiedy nawet ponad swoje możliwości.
Fascynowały go przykłady świętych, szczególnie Franciszka z Asyżu i Filipa Nereusza. Cenił ich radość, wesołość, oryginalność.
Cenił spotkania z ludźmi, wychodził im naprzeciw. Każdy człowiek był dla niego ważny. Solidaryzował się z każdym, kogo spotkał. Z radosnymi był radosny, płaczącymi płakał.
Na drogach swego życia spotykał także ludzi z marginesu społeczeństwa.
Schowaj mnie pod skrzydła swe, ukryj mnie w silnej dłoni swej. Schowaj mnie pod skrzydła Twe, ukryj mnie w silnej dłoni Twej. Kiedy fale mórz chcą porwać mnie, z Tobą wzniosę się, podniesiesz mnie. Panie Królem Tyś wspienionych wód, ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Kiedy fale mórz chcą porwać mnie, z Tobą wzniosę się, podniesiesz mnie. Panie Królem Tyś wspienionych wód, Ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg.
Wskazania ośmiu błogosławieństw z Kazania na górze ożyły ponownie w nim samym, gdyż rozświetlały światłem zbawienia w ciemności czasu. Wspomagać, pocieszać, być łagodnym i cichym, być miłosiernym i ufającym, być szczerym i bez fałszu, wprowadzać pokój i przebaczać, być dobrym. W postaci kochającego i przebaczającego Boga świat przeżywa nowy poranek nadziei.
Spowiadaniu poświęcał się przez całe swoje życie. Dzięki służbie w konfesjonale znany był w całym mieście i w krótkim czasie stał się najbardziej poszukiwanym spowiednikiem. Szerokie horyzonty, serce pełne miłości i zrozumienia zjednywały mu ludzi. W swej pracy duszpasterskiej Wincenty budował, a nie burzył, przebaczał, a nie unicestwiał, udzielał porady, a nie prowadził do stresu. Wolny i wyzwalający w Jezusie Chrystusie.
Chodził do więzień, tam wzbudzał nadzieję i podtrzymywał na duchu.
Wincenty Pallotti podjął pracę w wojskowym szpitalu Centofretti. Był duszpasterzem, ale także podejmował się prac daleko wykraczających poza jego kapłańskie obowiązki. Skracał czas kary, dawał zwolnienia, bronił żołnierzy przed niesprawiedliwym traktowaniem i pomagał ich rodzinom.
W odległych i zaniedbanych wioskach i parafiach starał się wraz z wiedzą religijną przekazywać wykształcenie, pomagać ludziom, wyciągając ich z ciemności biedy, prowadząc do ożywiającego światła.
Wraz ze swymi współpracownikami Wincenty Pallotti podjął również w wielu szkołach walkę z brakiem społecznej opieki nad dziećmi. Zakładał domy, aby pomóc bezdomnym i religijnie zaniedbanym dziewczętom. Otworzył sierociniec. W tym domu powstała później wspólnota sióstr Apostolstwa Katolickiego, które dzisiaj zwane są Pallotynkami.
Boża miłości zapal nas i w sercach płoń ogniście. Tysiąc narodów, tysiąc raz na nasze czeka przyjście. Północ, południe, zachód, Wschód, Pallotti dziś nam zdaje, zebrać u Piotra trzeba wrót, rozdarte waśnią kraje, żniwo ogromne jak ten świat, gorliwej pracy trzeba, nie może przepaść żaden brat, dla Maryi i dla nieba. Mario, przed walką oczyść nas i dłoń swą na nas połóż, wtedy piekielny legnie płaz, Królowo apostołów. Mario, przed walką oczyść nas i dłoń swą na nas połóż, wtedy piekielny legnie płaz, Królowo apostołów.
Jako kapłan nie chciał poświęcić się karierze, którą w Rzymie można było osiągnąć. Odrzucił propozycję przyjęcia parafii, która zapewniałaby mu środki finansowe. Chciał w całej swej prostocie i skromności służyć, choć wymagało to poświęcenia wszystkich sił serc i ducha. Chciał być wszystkim dla wszystkich.
Wincenty Pallotti stał się znany w całym mieście, nazywano go Apostołem Rzymu, Świętym Miasta.
W czasie oktawy Epifanii w 1850 roku Wincenty Pallotti, spowiadając, zarzucił własny płaszcz na ramiona biedaka, który drżał z zimna u jego konfesjonału. Sam przeziębił się. Ostre zapalenie opłucnej spowodowało śmierć.
W 1950 roku, dokładnie 100 lat po śmierci, Wincenty Pallotti został zaliczony w poczet błogosławionych.
Kanonizacji Wincentego Pallottiego dokonał papież Jan XXIII w 1963 roku.
To, czego święty Wincenty Pallotti dokonał w ciągu 32 lat swojej działalności kapłańskiej, wydaje się nie do wiary. Ponosiła go fantazja, a niezwykła moc wzbudzała gorącą miłość do Chrystusa.
Zatoka lasu z gór wstępuje i cicho szemrze górski potok. Gdy słowo znagła się znajduje, W powodzi słonecznego złota, jak chleba kęs, jak człowieka bycie, tak świat ma sens i ma sens życie. Ma sens, ma sens, ma sens. Ma sens, ma sens, ma sens. Zewsząd stworzenie mówi świata cichością swoją i milczeniem. Potok się w zbocze góry wplata, góra się wplata w sens istnienia. Jak łza spod rzęs, wypłakana skrycie, tak śmierć ma sens i ma sens życie. Ma sens, ma sens, ma sens. Ma sens, ma sens, ma sens. Co też powiedzieć chcesz strumieniu, kiedy spragnieni wody piją, kiedy z nazwiska imienia mijają tak jak świat przemija. Sumienie i sensu odkrycie, że sedno w tym, że ma sens życie. Ma sens, ma sens, ma sens. Ma sens, ma sens, ma sens.
Patron naszego gimnazjum, Jan Paweł II, tak mówił o wspólnocie Wincentego Pallottiego. Wadowice, moje rodzinne miasto, są kolebką polskich pallotynów. Ponadto z tą wspólnotą łączy mnie jeszcze jeden, szczególniejszy motyw. Nie bez wzruszenia i wdzięczności pamiętam teraz ów daleki dzień w roku 1946, kiedy to jako młody kapłan, przybywszy do Rzymu dla udoskonalenia mych studiów na papieskich uczelniach, zostałem przyjęty przez tę wspólnotę. Jakkolwiek mój pobyt nie trwał tu zbyt długo, okazał się jednak wystarczający, by nie zapomnieć już o owym klimacie braterskiej pogody, jaki mogłem tu oddychać.
Przyjmijcie od nas słowa Wincentego Pallottiego. Niech stają się waszym credo.
Odwagi! Działajmy, działajmy, czyńmy w miarę sił naszych wszelkie dobro, nieskończenie wiele dobra.
Z tego, co wiesz, słyszysz lub czytasz, ucz się wydobywać to, co może być korzystne dla twojego uświęcenia. Rób wiele, a mów mało.
Prawdziwa doskonałość nie polega na pielęgnowaniu świętych idei i pragnień, ale na stałym praktykowaniu świętego życia.
Tam, gdzie do skutku nie dochodzą czyny, starajcie się docierać na skrzydłach pragnienia.
Chciałbym stać się pokarmem, by nasycić głodnych, odzieżą, by przyodziać nagich, napojem, by orzeźwić spragnionych, kojącym likworem, by wzmocnić żołądek słabych, delikatnym puchem, by przynieść ulgę osłabłym członkom zmęczonych, niosącym zdrowie lekiem, by zaradzić niemocy chorych, okaleczonych, chromych, głuchych i niemych, światłem dla oświecenia niewidomych na duchu i ciele.
Szukaj Boga, a znajdziesz Go. Szukaj Go we wszystkim, a znajdziesz Go wszędzie. Szukaj Go w każdym czasie, a znajdziesz Go zawsze.
Każdy katolik jest apostołem.
Troszczcie się wzajemnie o siebie i urzeczywistnieni miłością.
Każda myśl Twoja niech będzie ożywiona miłością, każde słowo Twoje przepojone miłością do miłości nieskończonej, każda czynność Twoja wykonywana z miłości do miłości nieskończonej.
Wobec siebie chcę postępować jak sędzia, względem innych jak dobra matka.
Nasza wiara niech będzie ożywiona czynami miłości, w przeciwnym razie będzie martwa.
Nikt nie zdoła odnieść korzyści z cennego przedmiotu, jeśli nie zna wartości i użyteczności, jaki zeń może wydobyć dla siebie i drugich.
Nie świat, ale Bóg jest moim celem.
Oto teraz czas upragniony, Pan powraca do swej winnicy. Otwórzmy się w szczerości naszych serc, by usłyszeć Jego słowo. Upłynęły dni utrudzenia, upłynęły noce duchowych walk. Jak dobrze znów wdzięczności śpiewać hymn w świętej ciszy wieczernika. Ad infinitam Dei Gloria, ad infinitam Dei Gloria. Tutaj Pan nauczył nas służyć, tutaj dla nas łamie najświętszy chleb. Tu Święty Duch rozpalił wiarę w nas, jak się w domu rodzi miłość. Prośmy dziś o nowe, posyłam was, w duchu Wincentego powtórzmy tak. W słabości moc niech doskonali się, siła w płaczu, plon w weselu. Ad infinitam Dei Gloria, ad infinitam Dei Gloria.